Siemaneczko widzowie, na C S G O Skinsie jesteśmy, oczywiście kodzik Rudson, dziesięć procent bonusu, darmowy złoty dziesięć groszy na start oraz także jak wpłacacie z kodem Rudson, no to z automatu was do takiego oto giveaway dołącza. Czym wpłacicie więcej, tym większa szansa na zgarnięcie tych skinów. Oczywiście również, no już myślę, że słyszeliście, oglądaliście poprzednie odcinki, ale także C S G O Skins wychodzi z inicjatywą natychmiastowych płatności skinami. Każde konto ma swój indywidualny limit na podstawie poprzedniej jakby historii gier i możecie sobie takie oto skinki doładować po prostu natychmiastowo, nie musicie czekać tego okresu ochronnego, aby móc już zagrać. I co? No, zachęcam Was do używania kodu Rudson, a my lecimy na case battle'ki. dwadzieścia jeden i pół tysiąca jest. Jak to dzisiaj zaczniemy? Kurczę, no muszę sobie się zastanowić. Może ten birthday cake na pewno będzie, bo tutaj jest talon, fejdziki, wajsiki do trafienia. Myślę, że takiego eleganta byśmy rzucili. E, tych birthday cake'ów daliśmy trzy, tu damy też trzy eleganty, żeby było porówno, żeby była równowaga zachowana. siedem dziewięćset, ta oto bitwa. Mm, myślę, że jest tutaj potencjał. Jest tutaj potencjał. Zobaczymy tutaj Alex, no <laughs> Alex, kurczę, też widzi ten potencjał i też Alex tutaj sobie wyciąga fajnego skina. No tutaj emeczka Tełaku. Coś teraz mocnego? No nie. No kurczę, fu, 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 będzie trzeba to jakoś nadrobić. Zobaczmy. No tutaj y, A W K Prince, A W K Prince i będzie fajnie. Czy ona poleci? No tutaj naprawdę A W K Prince albo Bayonet Ultrafiolet chyba musi, to są jedyne dwa skiny, co by nas mogły uratować, ale ani jeden, ani drugi nie poleci. No bywa i tak. Dobra, czy tutaj jakieś bitwy widzimy? No nie. Dobra. Um, jesteśmy szaleni i robimy coś szalonego. Robimy coś szalonego. Eee, kurczę, no ja wiem, że tutaj ja tak, tak kurczę szaleję z tym budżetem. Wiadomo, że nie jest jakiś wybitnie duży, ale po prostu mm, mam też parę skinów odłożonych, które to najwyżej spieniężymy. Dobra, zobaczmy. Kurczę, no sześć tysięcy tak się szybko poszło, przepaliło. Dlatego my zagramy to jeszcze raz. I no do dwóch razy sztuka, wam powiem. Kurczę, no wam powiem, że za pierwszym razem tak to czułem, że to może być dobry pomysł, teraz tak już trochę zaczynam w to wątpić. Ja pierdzielę, by się zatrzymało jedno wcześniej, wyobraźcie sobie to? Emilii i Samu? Jakby szli z taką kosą. Dobra, to jest śmiech na sali, to się teraz w sześćset złotych. Ej, dobra.
No dobra, tego flipka odpuścimy. Odpuścimy tego flipa. trzydzieści cztery tysiące osiemset. No czemu mi tutaj tej bitwie nie ma? Dobra, kurczę, no jakby taki gruby gracz szedł, to bym z chęcią z nim się pobił, ale... Kurczę, no dobra. Dobra, widzowie. Mm. Robimy zabawę. Robimy zabawę, która wygląda w ten oto sposób. jedenaście i pół tysiąca. Na jedenaście skrzynek. Już te Ruby mi zabrało, kurczę, dwanaście tysięcy w przeciągu minuty, więc już sobie oszczędzę. I zobaczmy teraz. Znowu Alex. Już tym Alexem, kurczę, ostatnio to ciągle mam pojedynki jakieś. I wam powiem, że Alex, kurczę, jest dobrym graczem. Naprawdę bardzo, kurczę, ciężkim. Ale my tutaj minimal tracku za dwa sto. Bardzo fajnie. Kurczę, no jakbyśmy to dowieźli, no to na pewno będzie, myślę, że, że bitwa yy, profitująca. Bo póki co już jest, kurczę, cztery tysiące u nas, trzy tysiące dwieście u niego. No, dobrze to wygląda, dobrze to wygląda. Kurczę, no by tutaj coś fajnego nam wypadło, by taką, trochę taką przewagę, żebyśmy zbudowali. No i myślę, że tę przewagę zbudujemy tym szkieletonem, chociaż on jest battle scared niestety. Kurczę, no ale dobra. sześć tysięcy sześćset u nas, cztery tysiące osiemset u niego, czyli to jest tysiąc siedemset, no tysiąc osiemset złotych różnicy. Teraz praktycznie ta różnica się nie ruszy, teraz nas trochę na, na podgoni. No dobra. I zobaczmy. Okej, to samo dało. Dobra, fajnie w sumie. Dało to samo, tak jakoś niebezpiecznie blisko zrobiło? Nie wiem, czy to się tak... No dobra. dwadzieścia jeden tysięcy. Oki, oki. Podoba mi się to. Hmm. Dobra, tyle teraz otworzyłem te Ruby. I nie dało. Więc spróbujemy teraz. Za piętnastaka lecimy w te Ruby. Kurczę, no... Yy... Co ja mam to powiedzieć, no... Kurczę, może jeszcze trochę nadużywam tego, tej skrzynki. Kurczę, no jakby tutaj dało Ruby, ja powiedziałem, że nadużywam tej skrzynki, to by było śmiesznie, nie? Ale no niestety, dobra. Myślę, że przedostatni albo ostatni poleci Ruby. Zobaczmy. Teraz będzie to Ruby, tak? Proszę, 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 proszę. Kurde. No, to teraz musi być. I, I, H, U, I. Hmm.
Kurczę, no powiem szczerze, że troszeczkę mi się tak szczerze to nie chce już. Naprawdę, przez tyle próbujemy tutaj co robić, wyciągnąć i kurczę się nie, nie oddaje. Dobra, zróbmy takie coś po prostu, ale na trzech. Pięć royali. Kurczę, no te bitwy naprawdę dzisiaj mogły być lepsze, mogły być lepsze. Ale też no my naprawdę gramy tutaj całkiem odważnie. Odważnie, a nie rozważnie. I takie są tutaj te kurcze minusy. Zobaczmy, czy ten Royal coś tutaj zaraz nam da. No kurczę, to w ogóle to isamu to jest kurczę tutaj bogiem tego Royala. Bo jemu to daje kurczę ciągle. No i ta bitwa zaraz wyjdzie, że na underdogu by nam się najlepiej opłacała. Albo nawet i nie na underdogu, bo byśmy tutaj tak przegrali. No dobra. Pykamy gemstone po prostu. Pykamy pięć gemstone'ów. I pikniemy też na trzech. Pikniemy też na trzech. Z racji, iż naprawdę jest ta sytuacja, kurczę, niezbyt ciekawa. Będzie tutaj trzeba tą bitwę po prostu wygrać, no. Zobaczmy. No, nie jest najgorzej, ale zawsze mogło być lepiej. I teraz już jest kurczę gorzej. Ten Alex ładnie tutaj ucieka, no naprawdę. Alex bardzo ładnie kurczę tutaj ucieka. sześć tysięcy u niego już. No i tutaj chyba jeszcze ta kosa też jest kurczę, no dwa tysiące sześćset, no nie. No, ostatnie. Hmm. No i tak to jest, widzowie. Tak to jest, że mieliśmy przez tyle odcinków tak dobrze. A teraz, kurczę, szczęście nas po prostu opuściło. dwadzieścia dwa tysiące. I trzeba tutaj ugotować coś, kurczę, coś, co tutaj zmieni losy tego odcinka. Coś tutaj przyniesie. Coś fajnego. Kurczę, czemu nas na to nie stać? Hmm. Podoba mi się ta bitwa i jej wizja.
Dobra, ten L X C B mnie najbardziej mnie przekonuje. Podoba mi się wizja, kurczę, tej oto bitwy. Tyleż tutaj siana inwestujemy i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Oby, kurczę, coś fajnego. Paracord. Blue Steel za siedemset sześćdziesiąt złotych. No niestety, to jest totalny chłam. Teraz jest równie tragicznie. Czy ten whole case coś da? No coś da, ale to coś to w ogóle nie wygląda, jakby to miał być Jester. Luxurious z karambicikiem Marble Fade'em. Wreszcie jest pierwszy dobry traf, ale tutaj jeszcze da się to przegrać i jeszcze da się być stratnym. My to chyba wygramy, ale będziemy do przodu pięć tysięcy. Dobra, pyrkamy ostatnią bitwę. Yy... Pyrkamy ostatnią bitwę. Pyrkamy ostatnią bitwę. Kurde, trzy grube skrzynki. I tyle. Niech się dzieje. Niech się dzieje. Zobaczmy. Zobaczmy. No. Okej. Jeszcze jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia. No zobaczmy, tutaj może to być, kurczę, no, na, na naszą korzyść. I whole case. I to jest, kurde, tragedia, to w ogóle straciliśmy w tej bitwie. Dobra, zostawiamy tak jak jest. No cóż, jesteśmy, no niestety do tyłu w dzisiejszym odcinku, ale nie jest źle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.